Cześć, witajcie, z tej strony Filip. Dzisiaj jest ze mną moja siostra Alcia.
Hej.
I dzisiaj gramy jeden na jeden. Przez to, że moja siostra jest o pięć lat młodsza, to ja gram na nóż, ona gra na wszystkie bronie. I możemy zaczynać?
No.
No dobrze, no to zaczynamy. Chwilkę trzeba poczekać, bo to jest turniejowy. I lecimy. No i lecimy. Ala.
Ach. No nie!
Jest, jeden zero. Mamy to. Zobaczymy, ile uda mi się ugrać. Gramy klasyczny turniejowy, dlatego może być ciężko dla mnie. Dopóki się nie nauczy ze mną grać.
Może dla ciebie.
Zobaczymy. Ała, ała. Nie mogę skakać. Ała! Nie! Nie! Nie mogłem doskoczyć.
O to chodziło.
Nie, najgorzej.
O to chodziło.
No i mówię, no ona sobie zaraz wyczai, jak stawać ze mną, no i będzie problem.
<laughs> Żaden problem, będzie czadzior.
Mówisz? Czekamy. Alcia. Ala.
Gdzie jesteś?
Zobacz plecy. Nie! To jest ten moment, kiedy zaczyna się robić problem, a jest dopiero trzecia runda.
Żaden problem.
A.
Jest, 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 uff. Uff. Ja cię kręcę. Już się przestraszyłem, że przegram.
Mm.
Ale nie jest łatwo, widzowie, nie jest łatwo.
I powinnyś. I powinnyś się przestraszyć.
Nie, po, nie powinieneś. Znaczy powinieneś, a nie nie powinieneś. Nie powinieneś.
Powiedziałam, nie powinieneś.
Nie, powiedziałaś nie powinieneś. Nie! Heda mi dałaś.
Heda.
Tak, heda. Nie jest łatwo, naprawdę.
Bardzo łatwo.
Ja ci dam bardzo łatwo.
<laughs> Ty mnie zabiłeś tylko dwa razy, a ja ciebie trzy. No i kto tu ma łatwiej?
No przecież ty mi heda dajesz, nie mogę do, nawet dojść do ciebie, no przecież... To jest nie do zrobienia. To jest nie do zrobienia.
Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę z ciebie. A.
Nie! Już tak blisko, już, już tak czułem to. Już tak czułem to.
A jednak ci się nie udało.
Masakra. To jest oszustwo. Ja myślałem, że łatwo będzie, że cię tak na kostki porobię, a tu nie ma tak łatwo.
Nieprawda. Nieprawda.
A nie grasz, nie.
Dawno nie grałam, a umiem.
Ala. O nie. Oj, bunny hop, bunny hop, bunny hop.
A ja mam trudno z stolem.
Bunny hop. Jest! Ja cię kręcę, jak to jest ciężkie.
Nie.
Ja myślałem, że tak po prostu tak se zagram z tobą, że będzie łatwy odcinek i, i tyle. I ja...
Nieprawda, nie jest.
No nie jest! No wygrywasz! Jak to się dzieje?
Dawno nie grałam, a umiem. Jakiś cud.
Wspaniały cud.
Aj, doskoczyć! Ma... Nie! Nie! Co się dzieje? Te rundy trwają po dwadzieścia sekund.
I dobrze.
Nie! To niedobrze.
Dobrze.
Nie jest dobrze. Nie jest dobrze.
Jest.
Mm-mm.
A, tu się czaisz. No nie.
Mam cię. Ale stresik już. Kurde, sześć cztery, nie mogę z tobą przegrać.
Możesz.
<gasps> O nie. Nie, spadłem, spadłem!
O ty.
Nie. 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 Kurde, już nie trafiłem. Raz nie trafiłem, to...
Ja będę piszczeć ze szczęścia.
Co?
Ja zaraz będę piszczeć ze szczęścia.
Co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> O Jezu, ten śmiech.
Co? Bam. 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 A!
Nie, już, już miałem naprawy. Już klikałem, już, już miałem, no.
Nie miałeś.
Miałem.
Nie miałeś szans. Ze mną nie miałeś szans.
No. Po tym wyniku osiem cztery. Jest! Jest! Ja już spadłem!
Nie!
To już, to, to ja już się pogodziłem, że przegram. Naprawdę.
Osiem pięć.
Nie obrażaj się, jeszcze będzie zmiana stron.
A ja zawsze grałam tylko po tej stronie. Tobą.
Mhm.
I w ogóle nie na odcinkach. Ty! Tutaj! Tutaj!
No przecież ja szans nie mam, no przecież to jest...
Pięć, dziewięć. Uuu, ui.
Jestem bez szans.
No wiadomo.
Ostatnia runda i będzie zmiana.
Spoko.
Dlatego nie możesz mnie pokonać.
Czemu? I tak bym wygrała.
O nie. Ja, się, ja muszę tak unikać strzału, bo... Jest!
Sześć, dziewięć.
Jest! Mamy to! Mamy to.
Ja mam dziewięć, ty masz sześć.
sześć dziewięć. No i tak jest źle, ale mamy to, mamy to. Naprawdę. Przynajmniej tą rundę. <laughs>
No teraz zamiana stron.
Ojeju. Dobra, lecimy, Filip.
Nie zamieniłeś stron.
Dasz radę.
Stron.
No jest zmiana stron.
Dan, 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 dan. No ty!
Jest!
Ej, to jeszcze nie był koniec rundy?
Nie.
A ja właśnie myślałam, że to koniec.
No jak? Jeszcze gramy. Nie wygrałaś jeszcze.
Aha.
<laughs> Co ty myślałaś?
Że wygrałam.
Nie, no mówiłem ci, że jeszcze zmiana stron będzie. No i co tam, Alcia?
Nie!
Zaraz przegrasz.
Nie przegram!
<laughs> Ojej.
Nie dam się tak łatwo.
Dajemy. Dajemy ci popalić zaraz. Zaraz.
Nieprawda.
Mhm.
Nie. E, e. Ty! Co mi się tu zakradasz?
No i co tam, Alcia? dziewięć dziewięć.
Chyba muszę zmienić na nóż.
Czemu na nóż?
Bo widać, że nóż teraz wygrywa.
Nie, no nóż nie jest lepszy. Nie zmieniaj. No i co tam, Alcia? Wygrywamy.
Nieprawda, słyszałam cię i nie wygrywa. A, a.
Jednak nie.
Mówiłam.
Jest problem.
<laughs> Żaden problem.
Ciężko jest ciebie zabić, wiesz, Alcia?
No wiem, bo ty masz nóż, a ja mam snajperkę, czy jakoś tak.
Mhm. Ała.
<laughs> Z takiej... Najpierw se wycelowałam, a później z takiej odległości cię trafiłam.
No tak. Nie jest dobrze.
Ej, a da się tam na skrzyneczkę wejść? Na tą do góry?
Mhm.
Dalej. Nie no, jak ja to przegram, to będzie pośmiewisko.
No właśnie. Ja już mam z ciebie pośmiewisko.
<laughs> Ale jesteś.
<laughs>
No co ja mam zrobić? Jeszcze się tak... Tak się fokusuję, że aż idę tak do przodu. To jest... Muszę się wyluzować. Teraz.
To się luzuj. <laughs>
Oj, oj, oj. Jest źle.
Przynajmniej twój film będzie zabawniejszy. Ech, szybko, szybko, szybko.
Nie mam szans. Wyskilowałaś już to. Strzelanie jest naprawdę źle.
Dobrze.
<laughs> Może dla ciebie.
Dobrze strzelam. Dobrze strzelam, co marudzisz.
Dobrze strzelam, co marudzisz.
No co? Co marudzisz?
Ojej, i co ja się uśmiecham? Przecież przegrywam.
No właśnie. Nawet słychać po twojej minie, że się uśmiechasz.
Słychać po twojej minie, że się uśmiechasz. Nie mogę.
No co? Taka prawda.
Słychać po twojej minie.
Co? Bo jak mówisz, to słychać.
Ale powiedziałaś słychać po mojej minie, a nie, że po moim głosie. A mnie nie widzisz.
Mm. Szybko, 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 szybko.
Dobra, skupienie. Co ty tam robisz? Co to miało być?
<laughs>
Ała.
Niespodzianka! <laughs>
No nie mam co zrobić, to jest ciężko, ale ostatnia runda.
O! Ostatnia? To i tak wygram.
O, postaram się. Żeby nie.
Ale i tak wygram.
Nie, nie wygrasz, nie wygrasz.
Ostatnia runda.
Będzie remis.
Skąd wiesz? He? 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 Hmm?
No i G G! Dobrze, widzowie, jeśli chcecie dogryweczkę, to piętnaście łapeczek w górę i wlatuje dogrywka z Alą. Myślę, że fajnie, jeśli polubiliście Alę, to, yy, to napiszcie Ala jest fajna w komentarzu. <laughs>
I żeby Ala ciągle wygrywała z Filipem.
No. Z tym się nie zgadzam, ale można tak napisać.
<laughs>
Nie zabraniam. No to do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!
Pa!